Druga ksiąga królewska rozdział drugi. Kiedy Pan miał unieść Eliasza wśród wichru do nieba, Eliasz wyruszył z Elizeuszem z Gilgal. I Eliasz powiedział do Elizeusza: Proszę, zostań tu, bo Pan posyła mnie do betel. Elizeusz odpowiedział, jak żyje Pan i jak żyje twoja dusza, nie opuszczę cię. Przyszli więc do betel. Wtedy synowie proroków, którzy byli w betel, wyszli do Elizeusza i zapytali go. Czy wiesz, że Pan dzisiaj zabierze Twego Pana z nad Twojej głowy? Odpowiedział, wiem, lecz milczcie. A Eliasz ponownie powiedział mu, Elizeuszu, proszę, zostań tu, bo Pan posyła mnie do Jerycha. Odpowiedział, jak żyje Pan i jak żyje Twoja dusza, nie opuszczę Cię. Przyszli więc do Jerycha. Wtedy synowie proroków, którzy byli w Jerychu, zapytali Elizeusza, czy wiesz, że Pan dzisiaj zabierze Twego Pana z nad Twojej głowy? Odpowiedział, tak, wiem, lecz milczcie. Elias znowu powiedział mu, proszę, zostań tu, bo Pan posyła mnie do Jordanu. Odpowiedział, jak żyje Pan i jak żyje Twoja dusza, nie opuszczę cię, szli więc dalej obydwaj. A pięćdziesięciu mężczyzn wśród synów proroków poszło i stanęło naprzeciwko nich z daleka. Oni zaś obaj stanęli nad Jordanem. Wtedy Eliasz wziął swój płaszcz, zwinął go i uderzył nim w wody, a one rozdzieliły się w obydwie strony, tak że przeszli obaj po suchej ziemi. A gdy przeszli, Eliasz powiedział do Elizeusza, proś o to, co mam dla ciebie uczynić, zanim będę od ciebie zabrany. Elizeusz powiedział, proszę, niech spocznie na mnie podwójna część twojego ducha. On zaś odpowiedział, prosiłeś o trudną rzecz. Jeśli mnie zobaczysz, gdy będę zabierany od ciebie, tak ci się stanie, lecz jeśli nie, to się nie stanie. Kiedy więc szli i rozmawiali o to ognisty rydwan i ogniste konie oddzieliły ich obu, A Eliasz wstąpił wśród wichru do nieba. Elizeusz zaś zobaczył to i zawołał, mój ojcze, mój ojcze, rydwanie Izraela i jego jeźdźcze. I nie zobaczył już go więcej. Chwycił swoje szaty i rozdarł je na dwie części, a potem podniósł płaszcz Eliasza, który spadł z niego, zawrócił i stanął nad brzegiem Jordanu. Wziął płaszcz Eliasza, który spadł z niego, uderzył w nim wody i powiedział: Gdzie jest mój pan, Bóg Eliasza? Również gdy on uderzył w nim wody, rozdzieliły się na dwie strony i Elizeusz przeszedł. A gdy synowi Proroków, którzy byli w Jerychu, zobaczyli go z naprzeciwka, powiedzieli, duch Eliasza spoczął na Elizeuszu. Wyruszli mu więc naprzeciw i pokłonili mu się aż do ziemi. I powiedzieli do niego, Oto teraz wśród Twoich sług jest pięćdziesięciu dzielnych mężczyzn. Proszę niech idą i niech szukają twego Pana. Może duch Pana uniósł go i spuścił go na jakąś górę albo w jakąś dolinę. Lecz on odpowiedział, nie posyłajcie. A gdy tak nalegali, aż do uprzykrzenia, powiedział: „Poślicie! Posłali więc tych pięćdziesięciu mężczyzn, którzy szukali przez trzy dni, lecz go nie znaleźli. A gdy wrócili do niego, bo przybywał wierchu, powiedział do nich, czyż nie mówiłem wam, nie idźcie. Potem ludzie tego miasta powiedzieli do Elizeusza, oto położenie tego miasta jest dobre, jak ty, mój panie, widzisz, lecz woda jest niedobra i ziemia nieurodzajna. Wtedy powiedział Przynieście mi nowy dzbanek i włóżcie do niego soli. I przynieśli mu. Wówczas poszedł do źródła wód, wrzucił do niego soli i powiedział: Tak mówi Pan. Uzdrowiłem te wody i już nie wyjdzie stąd ani śmierć, ani nieurodzaj. Wody więc zostały uzdrowione i są takie aż do dziś, według słowa Elizeusza, które wypowiedział. Potem wyruszył stamtąd do Betel. A gdy podrążał drogą, małe dzieci wyszły z miasta i naśmiewały się z niego, mówiąc wstąp, łysy, wstąp łysy! On zaś odwrócił się, spojrzał na niej i przeklął je w imieniu pana. Wtedy dwie niedziedzice wyszły z lasu i rozszarpały czterdzieścioro dwoje dzieci wśród nich. Stamtąd poszedł na górę karmel. Skąd wrócił do Samarii?